Dla nas informacje pogodowe. Hmm.
Czyli najbliższa przyszłość. Za minutę, co będzie? Jak jest?
Mamy się jej bać? <laughs>
<laughs> Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. No to zależy, czy stęskniliście się za opadami, czy nie. Ja tylko
Nie, da, nie dała nam szansy.
Było okno.
ładny dzień wczoraj był, na chwilę, ale dzisiaj to się trochę zmieniło, pokomplikowało, dlatego że znów jesteśmy w zasięgu niżu i znów dociera do nas chłodne polarnomorskie powietrze. I teraz to, co Państwu pokażę, no chmury, gdzieś tam przejaśnienia widać, natomiast to...
Ale te są ładne chmury i chyba nie deszczowe.
To są jeszcze dość ładne chmury i one są obecne nad Warszawą. To za chwilę przejdziemy do tego wątku, bo to jest Polańczyk. Natomiast co chcę powiedzieć? Że od zachodu weszła strefa frontowa i ona jest nad Mszczonowem i zmierza w kierunku Warszawy i dotrze mniej więcej do godziny do Warszawy, więc to oznacza, że dzisiejsze popołudnie będzie z opadami deszczu. One mogą być punktowe, czyli na przykład na Mokotowie te opady mogą wystąpić, a już na przykład na Woli, i to już przekonaliśmy się w ostatnich trzech tygodniach, że niestety trudno y, specjalnie wytłumaczyć pogodę w ostatnich dniach, bo ona się tak dynamicznie zmienia.
A na Ursynowie niekoniecznie.
A jednocześnie ciągle jest...
Dziś najcieplej.
No właśnie.
Chociaż wolałabym mówić, że mamy piękną słoneczną aurę, tylko wtedy pewnie bym z kolei narzekała, że mamy suszę hydrologiczną, prawda? Więc coś za coś. Ale dzisiaj najcieplej...
Co w Polańczyku? Dlaczego Polańczyk?
Tak, yy, dlaczego Polańczyk? Podkarpacie dzisiaj jest najcieplejszym regionem, nawet nie widać.
Kap, kap, płyną łzy.
No i tak jest w całej Polsce. Zresztą Instytut Meteorologii i Gospodarki Wodnej wydał ostrzeżenia w zasadzie dla północy, dla centralnej części Polski, dla wschodu, dla południa, właśnie przed burzami i intensywnym wiatrem oraz silnymi opadami deszczu. I czy coś się zmieni w najbliższej przyszłości? Najbliższe trzy dni będą właśnie bardziej takie hmm, z przelotnymi opadami deszczu, z wartościami około dwudziestu stopni.
Mhm.
Ale, ale, ale sierpień, co prawda nie od początku, no bo już jutro powitamy sierpień, ten początek będzie dynamiczny, ale mniej więcej około dziesiątego sierpnia widać światełko w tunelu.
Czyli widać słońce.
Na świętego Wawrzyńca.
Widać słońce. Nawet mam specjalne takie prognozy amerykańskie, bo jest o czym mówić. Natomiast gdzieś tam to światełko w tunelu widać, no ale musimy jeszcze chwilę poczekać.
Za...
Dlatego ja też e, zaznaczam, że mamy na przykład niskie, wysokie czy umiarkowane wartości na barometrach. Ostatnio mamy niskie ciśnienie, poniżej tysiąca hektopaskali, więc muszę wypić trzy kawy. Co prawda nie każdy to pochwala, prawda? No ale jeżeli...
Pytamy za chwilę specjalisty do pogody.
Zapraszam.
Poprosimy.
A najbliższa noc będzie z dużym zachmurzeniem i będą pojawiały się przelotne opady deszczu. Spójrzmy na nasze pogodowe mapy na krańcach wschodnich w okolicy Siedlec, ale też i na północnym wschodzie. Warszawa, Siedlce, Radom. Tutaj jest szansa na przejaśnienia. Ciśnienie niskie w południe na warszawskich barometrach jedynie dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć hektopaskali, także ciśnienie będzie spadać i jutro w tym najcieplejszym momencie dnia od dwudziestu dwóch do dwudziestu pięciu stopni, w drugiej części dnia burzowo, deszczowo w zasadzie w całym regionie.
Bardzo dziękujemy za te informacje.
Dziękuję.
Ania jeszcze będzie do nas wracać, a my już teraz wracamy do tematu.